Orkiestry Dętej, która zagra tutaj pod batutą Orlina Bebenowa. Oczywiście również dla tych, którzy będą tutaj chcieli potańczyć sobie, to przed występem głównej gwiazdy już zaprezentujemy zespół Duo Dance Plus. To też zespół, którego myślę, że już Państwo też zdążyliście gdzieś tam posłuchać. Zespół, który w tym roku bawił publiczność, znaczy widownię, uczestników trzeciego już balu charytatywnego burmistrza Kcyni. Także oni wystąpią przed główną gwiazdą oraz poprowadzą, drodzy Państwo, jak tylko będziecie mieli na to ochotę, a myślę, że ochota będzie wielka, imprezę po występie głównej gwiazdy. A główną gwiazdą, proszę Państwa, jest dzisiaj zespół Lao Che. Lao Che to muzyka crossoverowa, tak zwana, nie dająca się zaszufladkować w jeden rodzaj muzyki. Mam nadzieję, że sama zwykła ciekawość Państwa tutaj przywiedzie, żebyście zobaczyli, co to jest za zespół. Myślę, że warto, a warto podkreślić, że zespół ma na swoim koncie 5 płyt, w tym jedną Powstanie Warszawskie, za które otrzymał od prezydenta Bronisława Komorowskiego medal. Za chwilę będziecie decydować o swoim kierunku dalszego kształcenia. Zachęcamy Was, żebyście tutaj przychodzili. Tutaj czekają na Was również niespodzianki, także bardzo serdecznie zapraszamy. Jest również stoisko Domu Kultury, gdzie, drodzy Państwo, możecie sobie nabyć jeszcze pamiątki związane między innymi z Czochralskim, bo tak jak wspomniałam, świętujemy Rok Czochralskiego. Ja tylko wspomnę, drodzy Państwo, że ta impreza została przygotowana.
Już jest wszystko wiele słów. Przyjaciel mój umie żyć za dwóch. Zna swoje sny, wszystko chcesz wiedzieć sam. Jak grubas to trzy rozumy już zjadł. I tak jak ja chcesz być twardy jak paw, patrzeć w dół na świat. Na kłótnie ma zawsze chęć, lubi złość. Gdy rację ma, nie ustąpi o włos. Lecz gdyby nas ślepy los krzywdzić chciał, będzie przy mnie stał. Przyjaciel wie, ile wart jest sam. Same miłe chwile nam odbierzu, tobie do nóg puszczę kwiatów też. Wepnij się w duszę, jeśli chcesz. Serca ci dam miłe cichy wiersz. Byle się nosiła, byle była ty.
Unika wzroku mego tak, cisza nie za głośny Ja się palę, ja płonę, ja się palę, ja płonę.
Who knows what is hiding in the weak and drunken heart? Guess he kissed the girls and made them cry. Those hard-faced queens misadventure. Who knows what is hiding in the weak and drunken hearts? Every throng of muted angels, giving love and getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. Nothing will drag you down. Oh, and if I had a brain, oh, and if I had a brain, I'd be cold as a stone, rich as a fool that turned all those good hearts away. Girl, the world is hiding in the world of little consequence. Behind the tears, inside the lies, a thousand stars, dying sunset goes. No one is hiding in those weak and drunken hearts. Against the lonely news came knocking. No one needs to be alone. Sing it.
Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach, aż korzy się z niej. Trzeszczy wszystko dookoła, ściany i dach, gorąco, że hej. Pobiegnij tam do niej, szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi. Pomagaj i ty, płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie. Dlaczego właśnie ja miałbym brać dudy w miech? Gdy tam wiadro więc płonie, biegnę co tchu i widzę tam, co płoną oczy i skronie, bawi się tłum, par chyba ze 100. To sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał, do żonki pali się pan młody chłop naspał. Zbrakło miejsca W mieszkaniu ojciec i Wiem, dobrze wiem, potrafię ranić tak jak nikt, przykro mi. Nie wiem, co robić, gdy płaczesz, już nie śmiejesz się jak kiedyś. Wszystko jest inaczej, kolejny raz proszę cię o ostatnią szansę. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu będziesz ufał mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi. A księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak, kapci miękki szum, spokój też. Wiele dni.
Dziękuję bardzo. Tutaj poradzić sama. Wzrostem. Drodzy Państwo, to była Milena Kasprowicz jako ostatnia reprezentantka szkolnej młodzieży z gminy Kcynia. Ja przypomnę tylko, że dzisiaj tutaj na scenie przed Państwem prezentowali się Zbigniew Brodnicki, Alan i Olaf Jagodzińscy, Joanna Rosa, Wiktoria Kasperek, Milena Kurdelska, Pseudorokersi, Karolina Saganowska, Aleksandra Karakiewicz oraz Milena Kacprowicz. Bardzo serdecznie dziękujemy młodym ludziom, tutaj życzymy powodzenia w dalszych trudach, że tak powiem, twórczości artystycznej. Niektórym życzymy powodzenia na maturze, bo niektórzy właśnie już we wtorek zaczynają swój egzamin maturalny. Na scenie montuje nam się orkiestra dęta pod batutą pana tutaj kapelmistrza Orlina Bebenowa, a ja tutaj to, co wspomniałam wcześniej, jest już tutaj właśnie to pan Orlin. Brawa dla naszej orkiestry, brawa! Pan Orlin jeszcze tutaj do głosu będzie dopuszczony, teraz tutaj musi czuwać nad przebiegiem tutaj sprawnym, że tak powiem, tworzenia całej akupunktury orkiestry. Kto jest chętny do konkursu o Janie Czochralskim? Młodzież, czy wy chcecie wziąć udział w konkursie o Janie Czochralskim? Kto chce wziąć? Pytania są tendencyjnie, drodzy Państwo, bardzo łatwe. Przy okazji może jakieś dodatkowe rzeczy będzie wiadomo o Czochralskim. Kto jest chętny? Teraz. Teraz. Kto jest chętny, to tutaj pod scenę może przyjść. Ja będę czekała na tych uczestników. Gwarantowana nagroda już jest na dzień dobry, także jakby tutaj nie ma żadnego problemu. Zawsze się z czymś z tej sceny wyjdzie. A ja przypomnę roku Jana Czochralskiego. Na dzisiejszej majówce są wyższe uczelnie, które pokazują tutaj ofertę swoją. Jest Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa z Gniezna, jest Wyższa Szkoła Pedagogiki i Administracji z Poznania oraz Wyższa Szkoła Gospodarki. Drodzy Państwo, nie tylko maturzyści, ale każdy właściwie może podejść, dowiedzieć się ciekawych rzeczy, coś tam na pewno otrzymać, bo widziałam, że przywieźli ze sobą różne gadżety. Są też inne atrakcje, w których Państwo możecie korzystać, ale to dzisiaj muzyka jest głównym priorytetem dzisiejszej imprezy. O godzinie po 20 będziemy rozdawać, pan burmistrz, który tutaj wszystkich Państwa powita i zachęci do imprezowania tutaj dzisiaj wspólnego, rozda 100 flag dla patriotów. Ja widzę, że tutaj mieszkańcy, którzy rok temu otrzymali, bardzo dobrze tutaj spełnili swój obowiązek, bo mnóstwo flag, drodzy Państwo, wisi. Także bardzo też Wam dziękujemy za to pokazywanie tego patriotyzmu. Patronat. Patronat medialny nad dzisiejszą imprezą objęła Gazeta Pomorska oraz Radio Żnin oraz Radio Nakło. Serdecznie im dziękujemy, że mówią, mówili i będą jeszcze mówić o naszych wydarzeniach, a szczególnie o tym. Ja już tutaj chyba nie widzę dla siebie za dużo miejsca, więc udostępniam miejsce naszej wspaniałej orkiestrze dętej, która da tutaj przez 30 minut ogromnego czadu. Mam nadzieję, że scena będzie wyglądała tak, jak oni tutaj ją zastali. Widzę minę, że mnie zaraz tutaj powieszą, że mają tak mało miejsca, ale myślę, że oni są tacy, słuchajcie, bezkompromisowi, że sobie dadzą radę. Po orkiestrze dętej W orkiestrze dętej Duo Dance Plus na pół godzinki przed.
Parę zespołów zaśpiewało, trochę rozkręcił temat, a teraz my zaczynamy dalej. Bardzo się cieszymy, że możemy wystąpić przed publicznością Kcynią. Zagraliśmy, nasza orkiestra zagrała utwór Swaya, słynnego, a teraz zagramy gorąca muzyka, czyli utwór pod tytułem Cza Cza. Jak jeden mój kolega mówi, że to jest HH, bo podobno przez CH jest dłużej, ale niech będzie Cza Cza. Dla Państwa gra orkiestra dęta z Kcyni.
Nie, jestem jeszcze. Drodzy Państwo, więc korzystając jeszcze z chwili przerwy, ja powiem najważniejsze kwestie. Dzisiejsza impreza organizowana jest przez Urząd Miejski w Kcyni. Dofinansowano ją ze środków budżetu gminy Kcynia, ale mamy też dwóch dofinansowujących naszą dzisiejszą imprezę. Jest to Powiat Nakielski oraz Bank Spółdzielczy w Kcyni. Bardzo serdecznie dziękujemy za pomoc finansową, dzięki czemu mogliśmy dla Państwa dzisiaj przygotować takie wydarzenie, które otwiera sezon plenerowych koncertów w gminie Kcynia, które w tym roku odbywają się pod hasłem Rok Jana Czochralskiego. Mamy patronat medialny, patronat Gazety Pomorskiej oraz Radio Żniw i Radio Nakło. To są ci, którzy mówili, chociaż też pozostałe oczywiście media, które bardzo serdecznie dziękujemy, informowały i zapraszały Państwa na dzisiejszy koncert. Bardzo serdecznie Wam już w tym miejscu dziękujemy, że już jesteście. Myślę, że dobre pół godziny i będzie koncert zespołu Laocze, ale przed nimi niezwykły support, nasz kcyńsko-szubińsko-kowalewski, zespół Duo Des Plus, nie mniejszy rarytas i na pewno tutaj, zresztą co ja będę dużo mówić, oni świetnie o sobie dadzą tutaj przykład. Za chwilę będzie. Macie tutaj chłopacy z Vivo zapodać dźwięk. Chłopakom.
1, 2, 3, 4. Raz, 1, 2. 1, 2, raz. Tosik, tosik. 1, 2, 3, 4. Nasz sygnał trochę głośniej. Raz, 1, 2, 3, 4. Raz, dwa. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Raz, 1, 2. Prawy odsuw trochę głośniej. Raz, 2, 3, 4. Raz, 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.